Dziś, moje drogie, kilka słów na temat podkładu, bo wiem, że podkład jest bardzo często problematyczny. Raz, że w doborze, dwa, że w strukturze. Nie zawsze jesteście zadowolone. Część z Was, jak słyszy tylko podkład, to mówi brrr, taka skorupa, ściągnięcie, spięcie. Nie, kochane, więc podstawowe mity dzisiaj y, obalamy y, i kilka przybliżam informacji i pokażę Wam, jak nakładać podkład, jak to robić, więc jeżeli jesteś zainteresowana, jeżeli jeszcze nie znalazłaś tego super idealnego podkładu, zostań ze mną. Moje drogie, podkłady możemy mieć rozświetlające albo matujące. W naszym przypadku różowe paseczki świadczą o tym, że to jest podkład rozświetlający. Dla kogo? Dla skóry suchej bądź dla skóry mocno dojrzałej. Tutaj bardzo sugeruję, że panie, które są w dojrzałym wieku, panie, które mają zmarszczki, nie powinny używać podkładu matującego. Dlaczego? Dlatego, że podkłady matujące bardzo często wydobywają te linie zmarszczek. Nie muszą, ale mogą wydobywać linię zmarszczek, więc nawet jeżeli jesteś w eleganckim wieku, nie lubisz efektu takiego glow, efektu świecenia, użyj podkład rozświetlający, bo wtedy Twoja buzia będzie wyglądała na młodszą, świeższą, zdrowszą. I wtedy przypróż sobie pudrem albo sypkim, albo pudrem takim Photoshopem naszym transparentnym. Tutaj podkłady matujące, czyli w naszym przypadku z fioletowymi paseczkami, są bardzo fajne dla pań, które mają, nie mają zmarszczek, mają skórę tłustą, mają skórę, która mocno się prześwieca, bo właśnie te podkłady mają w sobie taką strukturę, taką formę, że one eliminują świecenie, matowią skórę automatycznie, więc tak jak mówię, wszystko w zależności od tego, jaką masz skórę. I teraz tak, jeżeli chcesz dobrać podkład, to podkłady dobieramy nie na rękę nigdy, tylko dobieramy zawsze, kładziemy troszeczkę tutaj na linię żuchwy. Każdy podkład, ja zaraz Wam pokażę na mnie, będzie wydawał się, że niewpasowany jest kolorem, ale temu podkładowi trzeba dać chwilę i wtedy on się utleni i zmienia kolor. Więc jeżeli na przykład masz dwa, trzy kolory do wyboru, to robisz sobie taką smugę, taki paseczek, jeden kolor, drugi kolor, trzeci kolor i zostawiasz na chwilę, na trzydzieści sekund i zobaczysz, który najbardziej wpasowuje się kolorystycznie, kolorytem w strukturę Twojej skóry. Bo tak jak Ci mówię, i zobaczysz na mnie, ja mam podkład bardzo dobrze dobrany, a ten podkład, jak sobie go po prostu nałożę, to będzie się wydawał, że jest za jasny, a potem on się utleni i będzie idealnie dopasowany w strukturę mojej skóry. E, teraz tak, w, w, na, jeżeli chcemy ten podkład w jakiś taki czy inny sposób sobie rozprowadzić, nigdy nie rozprowadzamy podkładu paluszkiem. Dlaczego? Dlatego, że będą mazy, będą nierówności, e, będą smugi, więc to jest podstawa. Do nakładania podkładu służy gąbeczka, e, taki blenderek mały, e, i wtedy go moczymy i na mokro nakładamy, e, wklepując podkład. Ja osobiście nie lubię tego rozwiązania, dlatego że no, jeżeli to moczymy, to musi być to odpowiednio wymyte. Jest to siedlisko różnego rodzaju, może być bakterii, jeżeli w nieodpowiedni sposób dbasz o to. E, polecam osobiście, sama stosuję, zaraz Wam pokażę, taki pędzel, e, pędzel kopytko. Wszystkie panie, które u mnie kupują podkłady, to praktycznie kupują też ten pędzelek kopytko. Dlaczego? Dlatego, że ten pędzelek, moje drogie, rewelacyjnie e, po prostu wprowadza podkład w strukturę skóry, e, nie, nie zostawia po prostu brudu. I teraz dziewczyny, ten podkład, jeżeli nałożymy sobie, zaraz zobaczycie, na pędzelek, rozprowadzamy na buzi, to na pędzelku kompletnie nie zostanie nic. Będzie on tak samo czysty, jak jest teraz, a wszystko to po prostu będzie oddane do skóry, więc też w jednym sensie no jest to bardzo duża wygoda. Raz, że nie brudzimy rąk, a dwa, że po prostu nie marnujemy produktu. No to dobra, dziewczyny, od czego zaczynamy? Nakładamy podkład na rękę, to jest podkład rozświetlający. Zwróćcie uwagę, on się niby wydaje taki kolorystycznie nie taki, ale zaraz zobaczycie, jaką on robotę zrobi. E, tym pędzelkiem nabieramy to, tak jak widzicie, i wklepujemy. Wklepujemy. Na początku sobie rozprowadzamy wszystko na e, całości na skórze i teraz takimi wklepującymi ruchami, tak jak widzicie, rozprowadzam ten podkład na całej buzi. Podkładu nigdy nie nakładamy na szyję, nie ma takiej potrzeby. Dobrze dobrany podkład to jest podkład, który koloryt jest tak dobrany, że absolutnie on się scali ze strukturą skóry, to po pierwsze, a po drugie koloryt będzie dokładnie taki sam jak na szyi. My mamy w swojej ofercie dwanaście kolorów podkładów, dwanaście kolorów rozświetlających i matujących i dziewczyny, również pomagam paniom z daleka, online'owo dobierać podkłady i powiem Wam, że może raz mi się zdarzyło, że nie trafiłam z podkładem. No oczywiście zadaję paniom kilka różnych pytań, żeby mi odpowiedziały, no, że z daleka jestem w stanie online'owo dobrać. Ale to, jeżeli będziesz w potrzebie, absolutnie służę pomocą. No i teraz uwaga, zobaczcie, na to kopytko nałożyłam i zwróćcie uwagę, wszystko co Było na pędzelku, jest na mojej buzi. Nie ma potrzeby, tak jak widzicie, szyja. Był początkowo troszeczkę inny odcień na twarzy, ale automatycznie ten podkład się utlenił i stworzył idealną warstwę. Kupując podkład, na co musimy zwrócić uwagę? Moje drogie, przede wszystkim podkład musi być bezpieczny dla skóry. Kiedyś nasze babcie mówiły, nie stosuj podkładu, bo ten podkład zniszczy Ci buzię, ta buzia nie oddycha i tak dalej, i tak dalej. Nie, absolutnie, moje drogie, nic bardziej mylnego. Podkład jest to ostatni etap pielęgnacji. Podkład ma zabezpieczyć naszą twarz przed różnymi rodzajami czynników zewnętrznych. To znaczy przed brudem, przed kurzem, przed smogiem, przed, nie wiem, klimatyzacją, przed wysuszeniem, no szereg różnych czynników. Więc jeżeli jest zrobiona dobrze pielęgnacja jako pierwszy etap takiego niewidzialnego ala makijażu, potem dajemy podkład bądź krem C C i ta buzia jest mocno zabezpieczona. Dziewczyny, tak jak mówię, zabezpieczona. Podkład chroni naszą skórę. Przy doborze podkładu ważne jest, żeby podkład był niekomedogenny, czyli nie zapykał, nie zapychał porów, żeby nie był zaskórnikotwórczy, żeby nasza skóra mogła oddychać. Nakładając podkład, musimy mieć takie coś, jakbyśmy miały drugą skórę. Nie, że czujemy spięcie, ściągnięcie, maskę na buzi, że coś nam się roluje, coś tutaj nam wchodzi w linię zmarszczek. Nie. Dziewczyny, zwróćcie uwagę, nałożyłam sobie podkład i ja naprawdę tego podkładu w ogóle nie czuję. A buzię ma wyrównany koloryt, jest chroniona, więc dobrze dobrany podkład to jest no po prostu no, mistrzostwo świata i dlatego mówię, że to jest kosmetyk, z którym najczęściej macie najwięcej problemów. Jeżeli potrzebujesz doboru, pomocy w doborze podkładu i szukasz podkładu, który będzie jakościowo idealny, a przede wszystkim bezpieczny dla swojej skóry, nie tworzący efektu maski, nie ściągający, podkład taki, który się scali z Twoją strukturą, absolutnie napisz do mnie podkład, a ja pomogę Ci w doborze i uwierz mi, będziesz zadowolona, bo nasze podkłady to są no, rewelacyjne podkłady, jakie mamy, a mam całą gamę dwanaście kolorów, więc serdecznie zapraszam, jeżeli masz taką potrzebę, to jestem w stanie Ci pomóc.